Badach o rewelacjach Kwaśniewskiej. Reaguje publicznie i wciąga w to fanów. Jolanta Kwaśniewska udzieliła niedawno wywiadu, w którym podzieliła się zaskakującym wyznaniem. Okazuje się, że gdy jej córka Aleksandra zaczynała spotykać się z Kubą Badachem i powiedziała o tym mamie, pani prezydentowa myślała, że chodzi o Kubę Wojewódzkiego. Jej reakcja na miłosne wybory Oli, którą wyjawiła w wywiadzie, była bardzo wymowna. Słuchy dotarły teraz do jej zięcia. Kuba Badach reaguje na wyznanie Jolanty Kwaśniewskiej, i to publicznie. Jolanta Kwaśniewska wyznaje po latach. Pomyliła Kubę Badacha z Kubą Wojewódzkim. Jolanta Kwaśniewska jest ostatnio bardzo zajęta promocją swojej książki Pierwsza Dama. Jolanta Kwaśniewska w rozmowie z Emilią Padoł. To pierwsze tak intymne wydawnictwo z udziałem pani prezydentowej, w której zdecydowała się opowiedzieć o blaskach i cieniach bycia żoną najważniejszego człowieka w państwa i życiu po pałacu. Z tej okazji udzieliła ostatnio kilku wywiadów, w tym Światowi Gwiazd, w którym zdecydowała się wyjawić zaskakujący szczegół z początków historii miłosnej jej ukochanej córki Aleksandry Kwaśniewskiej i artysty Kuby Badach. Kiedy skończyła związek ze swoim poprzednim chłopakiem i często spotykała się w TVN-ie, bo tam pracowała, z Kubą Wojewódzkim. Bardzo fajny facet. Wiem, że radziła się go w pewnych kwestiach. Byliśmy na nartach i moja Oleńka w zamkniętym pokoju, Kuba, Kuba, Kuba. Chyba moje dziecko jest z Kubą Wojewódzkim. Podziwiam, ale nie wyobrażałam sobie Kuby Wojewódzkiego w roli mojego zięcia, wspominała Jolanta Kwaśniewska. Jakby tego było mało, prawdziwa tożsamość wybranka Oli wcale nie uspokoiła matki. W końcu wielu artystów uchodzi za kobieciarzy. Realna więc była obawa, że i Ola na takiego mężczyznę trafiła. Reakcja prezydentowej na wyjaśnienia Oli, że nie chodzi o Wojewódzkiego, tylko Badacha, była bardzo wymowna. Jak się okazało, o innego Kubę chodziło. Pamiętam, że święta wielkanocne i Oleńka mi mówi, mamuś, ja takiego chłopaka już mam, Kubę Badacha. Nie znam. On jest artystą, jest piosenkarzem, zdradziła z uśmiechem Kwaśniewska, która dziś uwielbia swojego zięcia. Co na to wszystko sam zainteresowany? Kuba Badach zabrał głos w mediach społecznościowych. Kuba Badach reaguje na wyznanie Jolanty Kwaśniewskiej. Na pewno mam lekko.
Aleksandra Kwaśniewska i Kuba Badach są małżeństwem od ponad 12 lat. Ich ślub bez wątpienia był towarzyskim wydarzeniem roku, a może nawet i dekady. Nie jest tajemnicą, że dziś wybranek Oli ma świetne relacje z teściami. Każdy z nich potwierdzał to już wielokrotnie w wywiadach. Można się jednak było spodziewać, że artysta nie puści teściowej płazem rewelacji, którymi podzieliła się ze światem gwiazd, ponieważ jest z niego niezły żartowniś. Kiedy tylko Badach zobaczył w sieci nagranie wywiadu, w którym Kwaśniewska przyznaje, że pomyliła go z Kubą Wojewódzki, gdy zaczynał spotykać się z Olą, natychmiast udostępnił filmik u siebie z żartobliwym pytaniem. Wciągnął w to wszystko fanów, ponieważ to do nich skierował pytanie. No, i czy ja aby na pewno mam w życiu lekko? Zapytał z rozbawieniem.